Zjadasz całego kebaba. Nie możesz się aż ruszać. W telewizji mówią, że szukają 17-letniego podwładnego króla. Chuj wam w dupy. Zamiast iść na farmę zostajesz i pijesz wódeczkę z Turkiem. Okazuje się, że ma ruskie korzenie, więc mu idzie całkiem dobrze. Jest czwarta. Ty najebany wstajesz. Ale co do kurwy. Miałeś już być o tej porze na lotnisku. W twoich jelitach zaraz dojdzie do zamachu stanu. Wyciągasz bambusowe patyczki. Liczysz, za ile minut będzie sraka. 20 minut. Wybiegasz z kebaba. Na ulicy pusto jak chuj. Ale zza rogu na rowerze jedzie twój kolega z hodowli. Pink Xia Pong level 60. Xian, dawaj brum brum. Pong ping pikachu. Ty wypierdalasz mu ostrego gonga jak ten czerwony smok z Bakugan. Opłacało się oglądać. Podpierdalasz rower. Teraz albo nigdy. Rozpędzasz się do 100 km na godzinę. Jedziesz jak pojebany. Zamiast 10 minut do farmy dojeżdżasz w 3 minuty. Jesteś już na farmie. Już idą pierwsze pierdy. Uchylasz lekko okno w budce ochroniarza. Twój pierd go zatruł. Dusi się. W jelitach napierdalają armia turecka z bolszewicką. Zaraz wybuchnie sraka i ostry żyg. Idzie drugi ochroniarz. Żygasz mu na ryj. Narzygałeś mu prosto do otwartego ryja, jak się drzeć zaczął XD. Wszystko idzie dobrze. Za minutę wielka sraka. Dobiegasz do pierwszej szklarni. Odliczasz na swoich bambusowych patyczkach. Po obliczaniu zdejmujesz spodnie. A twoja ognista sraka jest lepsza niż miotacz ognia z GTA XD. Cała szklarnia się pali. Jebać tą waszą trzcinę i ten cukier. Dla beki dzwonisz jeszcze na pogotowie gazowe XD. No mamy tu wyciek toksycznego gazu z pewnego rowu XD. Kradniesz jeszcze pieniądze za cukier. Bierzesz rower i czym prędzej uciekasz na lotnisko. Wbijasz na lotnisko, hala odlotów. Kupujesz bilet, za 30 minut lot. Kupujesz jakieś pićko na samolot. Patrzysz, że grupa chorych na downa też leci z tobą. I to cały samolot. O kurwa XD. Otwierają się drzwi do wejścia na pokład. Jesteś pierwszy w kolejce. I nagle w megafonie słyszysz:
Uwaga, uwaga, poszukiwany level 17, anon na pletek.
Kasujesz bilet i spierdalasz na pokład. Siadasz pod oknem. Obok ciebie siada jakiś down level 20. Dobra, jakoś wytrzymam.
Witamy na pokładzie, życzymy miłego lotu, bla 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 bla.
Odlatując widzisz goniące radiowozy, prawdopodobnie za tobą, XD. Mija kilka godzin.
Drodzy Państwo, jesteśmy już niedaleko Radomia.
Radocha w chuj, jak widzisz swój kraj. Obok ciebie down level 20 wyjmuje Colta Defendera i ładuje magazynek. Patrzysz na niego, on na ciebie. Cieszy się jak pojebany. Chcesz lądować jak najszybciej. Lądujesz. Uciekasz jak najszybciej. Bierzesz taksówkę. Kierowca Zbyszek level 58.
Witam, witam kierownika, gdzie jedziemy?
Do kantoru. Mercedes dojeżdża.
20 zł.
Słysząc tą liczbę, doprowadza cię do szału. Płacisz mu w kambodżańskich dolarach.
O kurwa, dolary, ja pierdolę, dzwonię do Grażyny.